Między Frycem a Katarzyną. Pan Bóg pod wieloma względami okazał się dla nas łaskawy. Dał nam na tej planecie miejsce z nie najgorszym klimatem, z górami i morzem, z bogactwami naturalnymi pod ziemią i na ziemi. Oszczędził nam wulkanów, tsunami, trzęsień ziemi, sezonowych huraganów i zaludnił tę przestrzeń ludem zdolnym, dzielnym, jak trzeba pracowitym, ale żeby nam się w głowach nie poprzewracało, podarował nam również sąsiadów. Można sobie wyobrazić, jakby wyglądała nasza historia, gdybyśmy byli wyspą, jak Wielka Brytania, lub półwyspem, jak Hiszpania, gdyby otaczały nas niebotyczne góry, Szwajcaria, lub towarzyszyły puste przestrzenie, Kanada. Niestety znaleźliśmy się między sąsiadami demograficznie od nas silniejszymi i tylko podarunkiem losu jest, że przez wiele wieków pozostawali oni w stanie rozbicia lub rozdrobnienia, bo kiedy się w końcu zjednoczyli. Państwa wykazują duże podobieństwo do zwierząt. Dzielą się z grubsza na roślinożerców i drapieżników. Roślinożercy rozwijają się dość powoli, rosną dzięki sojuszom dynastycznym lub pokojowym uniom. Drapieżnicy, jeśli chcą przetrwać, skazani są na walkę i pożeranie innych słabszych. Tu historia Rosji i Niemiec jest dość podobna. Najludniejsze plemię w Europie, Niemcy, przez większość dziejów pozostawało rozbite, a formalne zwierzchnictwo cesarza nie powodowało tendencji dośrodkowych. Zjednoczenie to dzieło Prus. Dziwnego nowotworu, w którym Niemcy etniczni byli mniejszością. Genetycznie to bałtyjscy Prusowie, no i osadnicy z Polski. Także mieszkańcy Brandenburgii w dużej części byli potomkami Słowian połabskich. Szczęśliwy splot wydarzeń sprawił, że domeny te wpadły w ręce Hohenzollernów, których potomek miał szczęście być wielkim mistrzem akurat w tej chwili, kiedy zakon krzyżacki uległ sekularyzacji, stał się dziedzicznym księstwem lennem Rzeczpospolitej. Szereg błędów Polaków, umiejętne zdrady i zmiany frontów spowodowały, że Prusy urosły w siłę. Jeszcze Sobieski miał szansę zlikwidować wrogą enklawę w ciele Rzeczpospolitej, ale wolał iść pod Wiedeń bronić chrześcijaństwa.
W niespełna dwie dekady dawny lennik ogłosił się królem, a dzięki imigracji masy protestanckich hugenotów z Francji po odwołaniu edyktu nantejskiego powstał potężny organizm państwowy ze sprawną administracją, dobrą oświatą, a przede wszystkim armią. Nie trzeba było wieku, by Fryc Wielki stworzył na trupie Polski potęgę, a dwóch wieków, by Bismarck zamienił zlepek państw w unitarne mocarstwo. Z Rosją było podobnie. Wielkoruś, Moskwa, gdzie komponentów dostarczyły różne etniczne ludy od Słowian po Ugrofinów, swój sukces zawdzięczała kolaboracji z Mongołami, którzy powierzyli jej rolę kontrolera ziem ruskich i zbieracza haraczu. Rosja od XV wieku zaczęła tę ziemię zbierać, to znaczy pożerać. Decydujące okazało się zabicie republikańskiej alternatywy, Wielkiego Nowogrodu, a następnie ostateczne pokonanie Tatarów. Bardzo przydała się wielka, mroźna zima roku 1500. Ostateczne sukcesy sprawił Rosjanom pierwszy z drugiej. Ostateczne sukcesy sprawił dla Rosji pierwszy z długiej listy psychopatów, spadkobierców Monomacha na Kremlu, Iwan Groźny. Zbudowana na tradycji normandzko-bizantyjsko-mongolskiej, głównie mongolskiej Rosja, po wchłonięciu w XVII wieku Ukrainy miała oczywiście różne możliwości. Mogła zostać zeuropeizowana przez Polskę z wazami na tronie, a nawet bez nich. Język polski był wtedy językiem tamtejszych elit. Legł u podstaw rosyjskiej gramatyki i słownictwa. Nie do wiary, ale psalmy Kochanowskiego śpiewano w cerkwiach jeszcze w następnym wieku. Tę tradycję zniszczył inny autokrata, Piotr Wielki, który wybrał sobie za mentora właśnie Niemcy. Następcy kontynuowali ten trend, czerpiąc z Prus wzorce, kadry, idee. Ta symbioza czarnych orłów trwała do I wojny światowej, dając azjatyckiemu despotyzmowi pruską sprawność i europejski szlif. Obaj drapieżnicy, cementowani truchłem Polski, darzyli się wzajemnym podziwem i mimo wojen, gdy tylko było to korzystne, współpracowali ze sobą. Oczywiście przywódcy mogli zmieniać się płciami. Przez ostatnią dekadę panią Berlina była duchowa spadkobierczyni Katarzyna Angela, a Moskwy mentalny potomek Fryca Wielkiego Władimir Władimirowicz.
Świat miał z tego świętego przymierza spokój, przerywany co jakiś czas koszmarną wojną, a Europa Środkowa tradycyjne zniewolenie. I dlatego sam pomysł Trójmorza wywołuje u drapieżników alergię.